Halo, halo, jesteśmy w Brugii. Deszcz przestał padać, wszystko jest git i gitara, tylko na placu Tizant ktoś zapierniczył świetlne iluminacje. Miało ich nie być wczoraj, gdyż wczoraj był dwudziestego piątego grudnia święta, a dwudziestego piątego grudnia pewnie dlatego, aby się ludzie nie zbierali, miało tego nie być. Na pewno nie ma na Sylwestra trzydziestego pierwszego eee, i na Nowy Rok. No ale dzisiaj jest dwudziestego szóstego grudnia. Co prawda jest dużo osób, ale nie widać tych pięknych e, wzorków, które były na wszystkich budynkach. A plac Tizant e, jest to plac, pod którym znajduje się parking na kilkupoziomowy parking. Stoimy na minus cztery poziomie i w tym miejscu znajduje się też... Wjeżdżamy do Brugii.
Jedź tą drogą przez jeden kilometr.
Jedziemy wzdłuż kanału, który otacza Stare Miasto. Są tu przepiękne barki zamieszkałe przez ludzi. Jacek, łeb mi urwiesz, ja jestem na mikrofonie, czekaj. <laughs> Eee, stanę teraz, zatrzymam się na światłach. Fajnie to wygląda nawet wieczorem. Tylko w naszym planie, że przez dziesięć dni pojeździmy sobie wszędzie i ponagrywamy wszystkie miasta, jakie tylko, nie uwzględniłam tego, że przecież w Belgii pada deszcz. No i dzisiaj, pomimo że plan był i jest jeszcze, i cały dzień próbowaliśmy się przygotować, znaleźć fajne informacje na temat tego, co teraz się dzieje w Brugii.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Nie wiemy, czy nagramy to dzisiaj, czy po prostu nasze plany się nie przesuną. W każdym bądź razie do dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Brugii znajduje się coś takiego jak druga instalacja. Drugi raz oświetlono całą Brugię, całe Stare Miasto. Mam nadzieję, że ten deszcz przestanie. Troszeczkę przestało. Po prawej widać stare wiatraki, które usytuowane są na dawnych murach obronnych i widzimy w tej chwili Kruispoort, czyli bramę krzyżową po prawej. Jedną z czterech zachowanych bram, które wiodły do niegdyś średniowiecznego Starego Miasta. Obecnie znajduje się tutaj most zwodzony i także możemy tam wjechać do środka. My w tej chwili objedziemy e, tak jakby serce Brugii, owalne, coś przypominające na kształt jajko. Objedziemy prawie dookoła do placu Tizant.
Plac, który kiedyś był miejscem handlu bydłem, końmi, w tej chwili jest to plac o miejscu kultur-, kulturalnym. Znajduje się tu wielka sala koncertowa wyłożona sześćdziesięcioma ośmioma tysiącami terakotowych płytek i gdy tą salę otwierano w dwa tysiące drugim roku, specjalnie na ten cel uwarzono piwo o nazwie Terakota. To jest właśnie ta sala. A normalnie na tym placu jest mnóstwo knajpek, spacerowiczów i wszystko jest bardzo fajnie, tylko ktoś nam zakosił iluminację. Przyszliśmy do drugiego punktu naszej świetnej trasy w Brugii i w tej chwili <laughs> tego nie widać tak na kamerce, ale przed nami jest oświetlona fasada kościoła Najświętszej Marii Panny w Brugii i na niej wyświetlane są iluminacje świetlne. Bardzo dużo ludzi podąża tą trasą, wszyscy w maskach. Ja przed chwilą dostałam opierdziel, że trochę zsunęłam, ale mam nadzieję, że będzie słychać, pomimo że mam maskę. No i dobra, idziemy dalej w kierunku rynku. Tutaj trzeba by było trochę postać, bo wieża kościoła przed chwilą była fioletowa, a w tej chwili jest niebieska. E, cały ten festiwal światła potrwa do dziesiątego stycznia, a ponoć został otworzony dwudziestego siódmego listopada. A że nie wiedzieliśmy, więc teraz łapiemy na szybko. Obok, e, zauważyliśmy drogę krzyżową, pięknie oświetloną. Tu gdzieś ma być klasztor, zapomniałam czyj, ale nieważne. Kolejną iluminacją zaraz obok wieży kościoła jest iluminacja na murach dawnego szpitala, e, jednego z najstarszych budynków takich zachowanych w Europie, który jeszcze do siedemdziesiątego ósmego roku w tamtym stuleciu był szpitalem. W tej chwili jest to muzeum, gdzie możemy podziwiać dzieła Memlinga i znowu choroba zgasła. <laughs> Co zaczynam nagrywać, to ta iluminacja się pojawia i znika. Jest tutaj bardzo dużo ludzi. Nikt się nie spodziewał, że ten deszcz w ciągu kilku minut przestanie padać i zacznie dziać się coś takiego, że będzie cały tłum, może kilkaset osób podążać tą drogą. O, a tam coś takiego. Kartki mi poleciały, bo mam lekką ściągawkę. <laughs> I to jest właśnie drugi punkt naszej trasy, zwany Eleonora Verbeekhof. Verbeekhof. Sorry, mój niderlandzki to tragedia. Lecimy dalej. Przyszliśmy teraz na początek ulicy, która nazywa się Dijver. Jest to ulica, która biegnie wzdłuż kanału. I tutaj pod drzewami, dobrze tego nie widać, ale też rozłożone są te iluminacje świetlne. Jest pełno ludzi, nawet jak na koronę. Tutaj w lecie odbywały się różnego rodzaju targi staroci, czyli coś takiego jak Kringloop na świeżym powietrzu. Widzimy tutaj zacumowane łodzie wzdłuż kanału, przepiękne budynki. Cała Brugia jest miastem w większości średniowiecznym, czyli e, najstarsze budynki mają ponad siedemset lat. Oczywiście przez te lata były przebudowywane od drewnianych, później po, e, pomurowane ceglane. I tu mamy kolejną iluminację, tak jakby świetny tunel, coś co e, było w Ostende rok temu, tylko w Ostende było troszeczkę inne. I tutaj, gdzie stały stragany w lecie, w tej chwili możemy przejść. Jakieś chącie, psiunia mi tutaj pod nogi wlazła. Bardzo dużo ludzi chodzi z psami, ponieważ Belgowie uwielbiają. Szkoda tylko, że jak masz umowę najmu apartamentu, to zawsze piszą żadnych zwierząt. A tak to uwielbiają, nie swoje najlepiej. Także idziemy teraz pod tym świetnym tunelem i kierujemy się do Placu Rybnego. Przystanęliśmy na chwileczkę. Jesteśmy dalej na tej ulicy przy kanale Dijver i zbliżamy się do mostu Świętego Jana Nepomucena. Tutaj znajdują się bardzo fajne browary, czyli za chwilę to pokażemy. <laughs> Noc, zima, brak śniegu, już wiem, po co są te wszystkie światła potrzebne. Kiedyś w Zamościu kilka lat temu jeszcze zastanawiałam się, co ludzie widzą w tych światłach, no ale jak nie ma śniegu, to chociaż takie drobne aplikacje sprawiają radość. Przed nami kolejny punkt na mapie iluminacji. Rynek rybny, który jest zadaszony od stu pięćdziesięciu lat. Stoją tutaj te same kamienne stoły. I w tej chwili też zebrało się tutaj bardzo dużo ludzi, aby podziwiać te światełka. Wintergloed to jest właśnie to, czego trasą wszyscy podążają. Jesteśmy w tej chwili na rynku rybnym, a na tych stołach co środa chyba odbywa się sprzedaż różnych, głównie pamiątek. Dookoła natomiast znajdują się sklepy rybne. W ogóle trasą tej świetnej wystawy podąża bardzo dużo dzieci. Jesteśmy teraz w takim zaułku koło browaru, do którego przychodzą ludzie w dzień. W lecie tu są stoliki, ławeczki, piękne kwiaty. I nad kanałem robią sobie przepiękne zdjęcia. Ciasteczka spotkaliśmy ze Shreka. Jaśku, Jaśku, a kto cię tutaj schował? Może byśmy wybili szybę i uwolnili ciastka.
trzydzieści pięć euro za kilo ciasteczek. Ale wyglądają tak apetycznie, że jakby to było otwarte, to by coś ożarł, ale sorry, we are closed. Jeśli natomiast nie lubicie słodkich, ciasteczkowych ludzików, zapraszamy Was do Brugi, do Muzeum Tortur. A, wchodzimy tutaj w podziemia. Dopiero to odkryłam. W podziemia tam na dół i zaczynają się tortury. A w jednym z następnych czekoladowych domów możemy nawet kupić czekoladowe czyczki. A my już trafiliśmy na główny rynek Starego Miasta zwany Markt lub Grote Markt i znana miłośnikom Brugi dzwonnica. W tej chwili wszędzie zrywa się wiatr, wszędzie stoją choinki. Rynek jest nie do poznania. Gdzie konie? Konie poszły spać. Zapewne w dzień przyjeżdżają wozić turystów, natomiast teraz jest godzina może dwudziesta pierwsza już nawet. Jest tu nie tyle, że pusto, bo wokół kręci się bardzo dużo osób. Myśleliśmy, że nawet nie będzie tyle ludzi. W ogóle nie sądziliśmy, że przestanie nagle padać, ale coś tutaj nad nami czuwa jednak, <laughs> że przestało padać i no, zrobiła się taka pogoda, żeby można było pochodzić chociaż za dwie godziny i sfilmować jednak światełka Brugi, świąteczny klimat Brugi. Brugia to miasto położone niedaleko naszego miejsca zamieszkania, Ostende, jakieś dwadzieścia parę kilometrów. Jak wyjeżdżaliśmy, padał deszcz. W tej chwili dotarliśmy już prawie do ostatniego punktu, czyli do głównego rynku. Powinnam mieć maskę, więc może założę.
I udało nam się to zrobić, udało nam się nagrać. Mam nadzieję, że coś z tego poskładamy, żeby było fajnie. Miasto Brugia od dwutysięcznego roku jest na liście miast chronionych zabytków światowej klasy, czyli na liście UNESCO. Więc co roku przybywa tutaj bardzo dużo turystów. O, widać słynną wieżę, dzwonnicę na, na jednej części rynku. Wiatr jest, wyglądam jak <laughs> diabeł, ale to nic nowego. I mogliśmy dzisiaj wszędzie przejść i w tej chwili e, no cieszymy się bardzo, że nie pada deszcz, że jest tak jak jest. Jest bardzo zimno, ponieważ klimat tutaj jest morski, wieczny. W samochodzie temperaturę pokazywało mi sześć stopni na plus, a ma się takie wrażenie, że jest mróz, więc wzięliśmy ciepłe kurtki, jak na wykopki ziemniaków trochę, no ale tak trzeba, żeby nie zamarznąć chodząc tędy. No i fajnie, że nam się udało tu dotrzeć. <laughs> Może nasz plan dziesięciu miejsc uda się zrealizować i jakoś to wszystko złożyć do kupy, poszukać tej atmosfery świąt. Na historycznym jednohektarowym rynku Brugii normalnie powinien o tej porze odbywać się jarmark bożonarodzeniowy. Powinno tu stać lodowisko, sprzedawcy z grzanym winem, z czekoladą, z goframi, frytkami i wszelkimi smakołykami Belgii. No niemniej jednak mamy koronawirusa i możemy tylko gdzieś znaleźć czasem coś na wynos. Może zobaczymy to w przyszłym roku. Zobaczymy, czy zobaczymy. Idziemy na belgijskie frytki?
Mhm.
Dobra, to idziemy.
Ja nie,
Idą do mnie moje frytki. Dziękuję bardzo. Thank you very much. A, mamy frytki.
nie możesz tutaj jeść.
Jak to wziąć? <laughs> Haha, nie wiem, jak to wziąć. Frytusie belgijskie. Mm. Chociaż to otwarte.
Przez przypadek po drodze spotkaliśmy plac Simona Stevina. Ja przekręcam to nazwisko za każdym razem. Sprawdziliśmy w Google'ach, że jest to pan, który wynalazł system dziesiętny miar i wag w Europie, wprowadził ten system i dzięki czemu mamy wszyscy łatwiej. Jest już prawie dwudziesta druga. My pomału kończymy nasz spacer po Brugii, ale widzimy, że choć, że życie nocne, <laughs> nocne kwitnie tutaj tak samo jak w lecie. Jesteśmy cholernie zmarznięci. A dotarliśmy do chyba ostatniego punktu naszej wyprawy, placu Walplein. Jest to zadrzewiony plac, na którym normalnie stoją miliony miejsc przy knajpkach i ludzie sobie siedzą, jedzą, piją. Natomiast teraz stanowią taką świetną atrakcję na tej dziesięciopunktowej trasie. No proszę, w akcji belgijska policja.
Ktoś nie ma maseczki.
Ktoś pewnie nie ma maseczki, jak mi tu Jacek podpowiada. Może nie, może powód jest jakiś bardziej. Może powód jest bardziej jakiś konkretny niż maseczka, chociaż maseczka. Jacuś, chodź! Chodź, Jacuś, chodź. O, tego szukaliśmy. Dzisiaj cały dzień.
Chyba ty.
<laughs> Ja to nagrywam.
A, przepraszam, przepraszam.
Chyba ty. No tak, bo on spał cały dzień, a ja siedziałam na internecie i patrzyłam, co w tych miejscach jest, żeby coś powiedzieć.
Są święta, tak?
I tutaj właśnie w tym miejscu, na tym placu, ciekawostką jest, że znajduje tutaj się e, odlana z brązu, z czegoś takiego, e, rzeźba, która przedstawia konia i woźnicę po to, aby uhonorować tych e, brugijskich bryczkarzy. I takie coś możecie właśnie znaleźć na Walpleinie. <laughs> A mi dowala, chyba ty. I cały czas jęczy, że chce już do domu, że zimno. No zimno. Zima, panie kierowniku, to zimno.
Tu jest teraz fajnie, że ruchem kierują panowie w pomarańczowych kamizelkach i jak ktoś im gdzieś idzie nie w tę stronę, co im pasuje, tam pokazują, tam, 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 paszą wąt. Gdzie mi tu leziesz? A przede mną ten budynek jest miejscem, którego też szukaliśmy. Jest to słynny, znany browar, który działa tutaj od szesnastego wieku, nieprzerwanie. Browar De Halve Maan, półksiężyc. Cały czas pracują i w tej chwili piwo produkuje tutaj szóste pokolenie piwowarów. Gesloten, kochani klienci, biuro jest zamknięte dwudziestego trzeciego grudnia do trzeciego stycznia, a czyli na święta, a sklep jest otwarty w soboty i w niedzielę między piętnastą a dziewiętnastą. Ewentualnie możemy wszystkie piwa zamówić na stronie halvemaan kropka be. Jeśli lubicie belgijskie gofry, które są nie tak jak polskie miękkie, tylko takie twarde, cukrowe, a do tego jeszcze dowalona jest bita śmietana, owoce, czekolada, nutella, co tam jeszcze i macie ochotę na coś takiego, to działa tutaj wiele otwartych, oczywiście na wynos, miejsc, gdzie można dokonać tego słodkiego zakupu. Czyli wszystko co dobre, wafle, frytki, gorąca czekolada i sto milionów różnych rodzajów gofrów. Gofry oczywiście są też belgijską specjalnością. Jesteśmy w takim małym parku przy klasztorze Beginek. Tutaj w lecie jest pełno gołębi, tam dalej jest woda, a w tej chwili pięknie oświetlone są na zielono drzewa po prostu. Dotarliśmy do ostatniego punktu świetlanej wycieczki, którą jest pięknie oświetlona. Znaczy moim zdaniem, wiem czy pięknie, ciekawie, interesująco. Wieża prochowa. Jest to wieża, e, która w ramach murów obronnych Brugi, kiedyś to pokażę wszystko w dzień, no była prochownią, miejscem, w którym składowano proch. W tej chwili Dziesiątki, setki ludzi podążają, żeby zobaczyć, co jest na niej wyświetlane, jak to wygląda. I taka zabawa potrwa tutaj jeszcze w Brugii, w mieście zabytków UNESCO, niedaleko Morza Północnego, aż do dziesiątego stycznia. Pogoda nam się udała o tyle, że przestało padać. Jesteśmy przeszczęśliwi, gdyż jak jechaliśmy tu, to nie wierzyliśmy, że przestanie. Mieliśmy nastawienie, że pewnie przyjedziemy i, no i wrócimy do domu, ale jednak się udało. Na koniec jeszcze chcę podejść do mostu. Nie, no to jest piękne, to lepiej wygląda w realu niż, niż gdy nagrywam to telefonem. No ale coś, coś, coś wspaniałego. Nie nadaremno Brugia nazywana jest miastem kanałów, Wenecją Północy. Musicie tu przyjechać i to zobaczyć po prostu. Jeżeli mieszkacie gdzieś niedaleko, to wsiadajcie w samochód, w pociąg i dawajcie. Są aplikacje, są! Pojawiły się. Jesteśmy na placu Tizan z powrotem na koniec. Są. Biegłam do nich w tej chwili. Czyli jaką dajemy ocenę świątecznego klimatu w Brugii od jeden do pięciu? Myślę, że pięć. I na tym kończymy już.